Hej! Przy starym, wysłużonym mikrofonie stacji R P G słyszycie Maestro. Dziś na mrocznych falach eteru przynoszę wam kilka nowych, brudnych sztuczek, nieczystych pomysłów na ubarwienie sesji. Koncepcji pochodzących z różnych źródeł, pasujących zarówno do fantasy, jak i konwencji horroru. Zacznijmy od klasycznych, niekoniecznie lochowych pułapek. Całość ze zrozumiałych względów przeznaczona jest raczej dla uszu magnificencji gry. Posłuchajcie. Numer jeden. Fałszywe drzwi. To zmyłka powodująca stratę czasu u bohaterów, a czas jest często bardzo cennym zasobem. Oto w końcu korytarza widnieją zamknięte drzwi, masywne, okute blachą, wyposażone w zamek. Rozbijanie ich toporem zajmie kilka godzin, nawet jeśli bohaterowie będą się przy tym zmieniali. Zamek nie da się otworzyć, jest tylko imitacją. Wszystkie elementy, które powinny być ruchome, stanowią jedną scaloną część. Zawiasy są najwyraźniej po drugiej stronie, więc podniesienie i wystawienie drzwi nie jest możliwe. Wyważanie nawet za pomocą tarana zdaje się być bez, bezskuteczne. Dlaczego? Drzwi są bowiem fałszywką, za nimi jest tylko ściana, czyli ta skała. W normalnych okolicznościach to tylko strata czasu, ale kiedy drużyna ma na głowie pościg, odcięty powrót, albo wcześniej uruchomiła w korytarzu pułapkę polegającą na bardzo powolnym y, zamykaniu się ścian, czy y, obniżaniu się sufitu, wypełnianiu się wodą pomieszczenia, fałszywe drzwi mogą okazać się w takiej opcji śmiertelnie niebezpieczne. Rozwiązanie jest proste, ale wymaga spostrzegawczości. Z korytarza mogą prowadzić inne sekretne drzwi, wyjście. Obmacywanie ścian niczego nie przyniesie, ponieważ owe drzwi ukryte, prawdziwe drzwi ukryte są pod nogami, w podłodze, o krok od fałszywych. W sytuacji korytarza kamiennego klapę stanowi jedna z kamiennych płyt. Ewentualnie ukryte drzwi mogą być na ścianie obok i być przesuwne. Aby odsłonić wejście, trzeba użyć dużej siły i przesunąć na jakichś szynach ciężki, duży fragment całej ściany, w tym te fałszywe drzwi, które są obok. W takiej opcji będzie widać przy podłodze na pewno szczelinę i bohaterowie będą mogli ją dostrzec. Fałszywe drzwi sprawdzają się nie tylko w podziemiach. Wyobraźcie sobie wieżę, do której ktoś chce szybko wtargnąć, na przykład bohaterowie graczy, będąc pod ostrzałem jej obrońców. Szturm na fałszywe wejście, może iluzoryczne po prostu, może skończyć się bardzo krwawo. Znowu czas będzie bardzo cenny. Oczywiście nie każdy bawi się w takie zmyłki w tych z mieszkańców wieży. Jednak żyjący na odludziu mag albo grupa bystrych bandytów może na taki fortel wpaść.
Numer dwa. Klepsydra. Drużyna dociera do skarbca głęboko pod powierzchnią pustyni. Na środku niedużego pomieszczenia stoi masywna tuba, rura ze szkła, sięgająca sufitu, jak kolumna. Jest szczelnie wypełniona klejnotami, monetami, drobną biżuterią, złotym pyłem i tak dalej. Wydaje się, że tubę wystarczy rozbić, by dostać się do skarbów. I rzeczywiście, grube szkło, choć nie bez trudności, ale można rozwalić młotami i toporami. Wówczas zawali się, popęka, zawali się cała szklana tuba, a kosztowności wysypią się na posadzkę. Radość będzie jednak trwała krótko, bo najwyraźniej rozbicie rury odblokowało też coś w suficie. Przez okrągły otwór powstały po niej, po rurze na suficie, do pomieszczenia zaczyna wpadać błyskawicznie olbrzymia ilość piasku. Jakby nad skarbcem było wielkie lejowate pomieszczenie szczelnie nim wypełnione. Sytuacja przysy- przypomina przesypywanie się piasku w klepsydrze, tylko że piasek wpada do sali, gdzie znajdują się bohaterowie. Pułapka nie jest idealna, zręczni bohaterowie graczy mogą odskoczyć pod ściany, próbować uciec z pomieszczenia, tylko czy zostawią zasy- zasypywane piaskiem skarby? Chyba że jednocześnie ze zniszczeniem tuby drzwi wejściowe zostaną zablokowane, czy opadnie jakaś krata. Wówczas drużynę czeka walka o życie. Trzeba utrzymać się na powierzchni grząskiego piasku, który przybiera, nie utonąć w nim, nie spanikować w pyle i ciemności, bo źródła światła zapewne zgasną. Po dłuższej chwili ilość piasku się zmniejszy. Wtedy będzie można odkopać zasypanych przyjaciół, unikając jadowitych skorpionów czy węży, które jako ostatnie wpadły do pomieszczenia na, na już znieruchomiały, uspokojony piasek. A potem najszybciej będzie przez otwór w suficie szukać wyjścia. Pułapka jest jednorazowa, to ważne i należy o tym pamiętać. Najwyraźniej bohaterowie graczy byli pierwszymi złodziejami, którzy dotarli tak daleko i zdecydowali się rozbić, yy, rozbić tą szklany, szklaną tubę. Numer trzy. Równoważnia. W kolejnym pomieszczeniu podziemi znajduje się śliska posadzka i równie gładkie ściany. Po wejściu do komnaty dwóch lub trzech osób podłoga ugnie się pod ich ciężarem. Jest jak huśtawka. W normalnych warunkach zrównoważona i pozioma, ale odpowiednio obciążona podłoga obniża się z jednej strony i podnosi z drugiej. Środek ciężkości podłogi podparty jest w jej połowie długości, pośrodku komnaty. Jeśli bohaterowie nie zdążą tam dotrzeć albo przekroczą, yy, przekroczą ten środek, wychylając podłogę w drugą stronę, no to ześlizgną się po stającej dęba posadzce w dół, gdzie może czekać sadzawka pełna kwasu, zaostrzone pale lub po prostu głęboka dziura. Co sugeruje taką pułapkę? Pomiędzy ścianami i progiem, między ścianami a posadzką podłogi z każdej strony jest szczelina, szeroka przynajmniej na dwa palce, widoczna dla spostrzegawczych mających silne źródło światła, a pochodnia może nie wystarczyć, w zależności od tego, jak duża jest ta, to pomieszczenie, komnata. Szczelina jest konieczna, inaczej wychylająca się, obniżająca podłoga zaklinowałaby się na ścianie i tak właśnie można sobie poradzić z tym, z, z tym wyzwaniem, klinując umiejętnie podłogę tuż przy ścianach. Warto pamiętać, że z jednej strony podłoga może mieć oparcie, czyli wchodząc do, do sali, podłoga nie będzie się dziwnie zachowywać. Dopiero po przekroczeniu jej połowy bohaterowie zjadą, zjadą w dół wraz z podłogą, która za ich plecami podniesie się w górę. Czyli jakieś, mm, jakieś usztywnienia będą z jednej strony komnaty utrzymywać podłogę, tak żeby nie mogła opaść w dół, ale oczywiście będzie mogła pójść w górę. Musicie to sobie wyobrazić i wtedy wszystko zrozumiecie. Numer cztery. Sejf krasnoludzki. Może to być rodzaj szyfru w skarbcu lub po prostu odmiana nietypowego zamka w olbrzymich drzwiach. Całość składa się z masywnej kwadratowej tablicy z dziewięcioma zagłębieniami, po trzy w trzech rzędach. Powtykane są w nie metalowe klocki oznaczone od jeden do dziewięciu. Klocki są ciężkie, żelazne, przypominają duże czcionki drukarskie. Jeśli wyciągnie się je z zagłębień, to okaże się, że każdy ma inną długość. Na inną długość wchodzi do środka. Poniżej zamka znajduje się napis, jeśli to oczywiście robota krasnoludów, to w ich języku. Napis, który może brzmieć coś w rodzaju: liczba ta w każdej linii otworzy przejście. Konkretnie chodzi o liczbę piętnaście i powinna być ona związana z czymś, co jest charakterystyczne dla miejsca lokalizacji sejfu. Tak by postacie graczy miały szansę domyślić się, że chodzi o piętnastkę, no bo wcześniej gdzieś tam w trakcie eksploracji ta liczba piętnaście przewijała się w ilości, nie wiem, kolumn, bogów, wejść i tak dalej. Skarbiec ułoży się po ułożeniu z klocków następującego układu, podaję wierszami od lewej do prawej. cztery, dziewięć, dwa, drugi wiersz trzy, pięć, siedem, trzeci wiersz osiem, jeden, sześć. Jak widzicie, każda kolumna i wiersz, jak sobie narysujecie, a także przekątne dają nam w takim układzie sumę piętnaście. I o to chodzi, to otwiera zamek. Technicznie najlepiej narysować na kartce kwadrat podzielony na dziewięć pól i wręczyć go graczom wraz z dziewięcioma kwadracikami oznaczonymi od jeden do dziewięciu. I niech się chwilę pobawią. Rzecz nie jest trudna, ale może być fajnym urozmaiceniem, przerywnikiem w eksploracji. Numer pięć. Pułapka kombinowana. Pułapka kombinowana, czyli pułapka w pułapce. Bardzo nieczyste zagranie. Polega na tym, że pierwszą pułapkę, na przykład żelazne dziryty wystrzeliwujące ze ścian, tą pierwszą pułapkę jest stosunkowo łatwo zauważyć i unieruchomić albo ominąć, ale tym samym wchodzi się centralnie od razu w drugą pułapkę, na, na przykład aktywując ciężarem ciała wahadłowe ostrze. Pierwsza pułapka może być wręcz atrapą. Zamiast prawdziwych dzirytów w ścianie widać tylko linię podejrzanych otworów, ale nic z nich nie wyleci. Druga jest lepiej zamaskowana i zdradliwa. A może nawet nie lepiej zamaskowana, ale bohaterowie, mm, obserwując jakby pierwsze elementy pierwszej pułapki, mogą nie zwrócić uwagi na, na dalsze. Czy wykonywać to testami, czy opisywać całą sytuację, to zależy od was i od waszego stylu prowadzenia. Na pewno rzecz jest mm, bardzo zdradliwa. Numer sześć. Gilotynka. Oto gdzieś w ścianie korytarza prowadzącego do skarbca znajduje się wąska nisza, na tyle głęboka, że do środka wejdzie ręka aż do łokcia albo dalej. Na końcu czterdziestocentymetrowego zagłębienia na postumenciku znajduje się drogocenny klejnot lub posążek ze złota, a może dźwignia lub przycisk sugerujący otwarte, otwarcie przejścia. Ledwo to widać, jak się zaświeci tam pochodnią i yy, zajrzy. Jest to długi, yy, długi taki mały tunelik, więc nie jest to wyraźnie widoczne. Ale jak się włoży tam rękę, zdejmie przedmiot z podstawy albo pociągnie tą dźwignię, która jest na końcu, bohater usłyszy kliknięcie i z góry spadnie, zsunie się błyskawicznie na rękę postaci ostrze. Jakby mała gilotyna uderzająca w połowie tej wąskiej niszy, tego tuneliku. Nawet przy dużym refleksie postać może stracić palce, dłoń, a może nawet fragment całego ramienia. Jest to skalowalne zależnie od refleksu bohatera. Nisza jest oczywiście podejrzana, a dokładne oględziny mogą ujawnić wewnątrz niej na górnej części tą wąską szczelinę, przez którą spadnie ostrze, ale to naprawdę trudno dostrzec, że trudno dobrze oświetlić taki tunelik. A poszukiwacze mm, przygód bywają zachłanni. Złoto odbiera rozsądek. Poza tym hak zamiast dłoni też wygląda nieźle, prawda? No taka pułapka raczej nikogo nie skusi mm, i pewnie da się ją łatwo, jej działanie mm, łatwo, łatwo odkryć, posługując się jakimś, jakąś tyczką yy, czy innym przedmiotem, który się wsunie zamiast dłoni do tunelu. Numer siedem. Zmienne podziemia. W niektórych stylach gry rysuje się podczas sesji mapki, aby nie zgubić się w lochach. W podziemnym labiryncie jest to niezbędne. Załóżmy, że drużyna musi dotrzeć do środka takiego kompleksu, skomplikowanego labiryntu, zdobyć cenny przedmiot. Kręcąc się po, po korytarzach, skręcając, cofając. W końcu drużyna trafia do centralnej komnaty, zdobywa artefakt, zabij, zabija pilnującą go bestię, rozmawia z u, królem upiorem, który siedzi na wielkim tronie. I co prawda w tej samej chwili podłoga lekko drży, a ściany zdają się zgrzytać i dudnić, ale kto by się tym przejmował?
Mamy chwilę triumfu, odpoczynek i powrót z łupem, z wiadomością, czy co tam bohaterowie chcieli w, tym, w centrum labiryntu odnaleźć. Gracze pewnie będą chcieli skrócić opisowo drogę powrotną, bo czemu nie, ale mistrz gry uśmiechnie się niewinnie i na każdym rozwidleniu zada pytanie, w którą stronę teraz. A to dlatego, że po przywłaszczeniu artefaktu z centralnej sali uruchomił się jakiś mechanizm, który zmienił układ ścian w całym kompleksie. No i było to słychać. Stare przejścia się zamkną, otworzą nowe. Być może odsłonią się jakieś y, dziury w, w ziemi, jakieś pułapki y, się przeładują. Znów przyda się małpka, dzięki której droga powrotna będzie inna, dłuższa, może krótsza, ale możliwa do odnalezienia. Przesunięcia ścian będą widoczne oczywiście, zostawią ślad na kamieniach, to jest jakieś ułatwienie. Utrudnieniem może być to, że przesunięte, kamie- przesunięte kamienie odsłoniły i uwolniły zmumifikowanych strażników tego miejsca. A więc drużyna, która myślała, że już najgorsze ma za sobą, czeka taką drużynę dogrywka. Numer osiem. Grząski kobierzec. Niewinnie wyglądający kobierzec czy puchaty, wzorzysty dywan rozpostarty na podłodze pomieszczenia albo korytarza, dzielący bohaterów od sejfu, kolejnego przejścia, portalu, tronu czy innego celu, okazuje się być magiczną pułapką. Każdy, kto stanie na grubej, mięsistej tkaninie, zapadnie się w nią nienaturalnie głęboko, jak w grząskie bagno czy ruchome piaski. Kobierzec zasysa ofiarę coraz głębiej, może w jakiś inny wymiar, albo teleportuje do lochu, do innej lokacji całych podziemi. Krępuje ruchy, jak w grzęzawisku. Wysysa jednocześnie z człowieka siły, aż do śmierci przez uduszenie czy zadławienie, kiedy głowa ofiary zniknie pod poziomem, poziomem materiału. Kobierzec jest oczywiście silnie magiczny, wedle uznania mistrz gry może być łatwopalny, albo wręcz odwrotnie, może reagować tylko na, na skrajne zimno. Może wyrastać wprost z podłogi, jak gruby, wzorzysty porost, rozrastać się po wchłonięciu każdej nowej ofiary, zajmować coraz więcej i więcej miejsca, być nieregularny, albo być faktycznie tkaniną magiczną, magicznym dywanem i da się go złożyć czy zrolować jak materiał, jak będzie się ostrożny, i po prostu tak oczyścić sobie przejście. Po lewej stronie takiego dywanu może on być zupełnie, mm, zupełnie bezpieczny, a może będzie tam coś innego, coś dziwacznego. Wydostanie się z grzęzawiska kobierca bez pomocy będzie trudne, podobnie jak przeskoczenie. Powinien być na tyle duży, żeby móc spełniać tą swoją funkcję ochronną, inaczej, inaczej to trochę bez sensu. I jakimś rozwiązaniem może być przebycie go w pozycji poziomej, rozłożenie ciężaru jak na cienkim lodzie albo przeturlanie się. No co tam przyjdzie komu do głowy, yy, zwłaszcza tych O S R-owych O S R-owych koncepcjach, gdzie pomysły graczy i podejście do pułapek jest ważniejsze niż testy umiejętności. A może dywan wchłania i teleportuje gdzieś indziej po drodze, pochłaniając tylko tekstylia ofiary, czyli całą odzież, i przenosi półnagiego nieszczęśnika do innej lokacji? Albo może wchłania tylko metal, a więc większość broni ofiary sprzączek. Wasza decyzja, przemyślcie. I na tym kończymy pułapki. Teraz kilka przykładów motywów no, z seriali, filmów, które dobrze sprawdzają się na sesjach, też są pewnym utrudnieniem życia y, dla bohaterów, a uprzyjem- uprzyjemnieniem sesji dla grających. Najpierw zacznijmy od gargulca. Ożywiony w magiczny sposób kamienny maszkaron, a może cała ich gromada, jest inspirowany potworem z Doktora Who. Gargulec morduje ludzi, ale nikt nie zdaje sobie z tego sprawy, bo nie ma świadków. Gargoyla nie może się ruszyć, jeśli ktoś na nią patrzy. Dla każdego obserwatora, a nawet kogoś badającego ją z bliska, jest to po prostu zwykła, nieruchoma, kamienna, grubo ciosana figura przedstawiająca przygotowanego do skoku demonicznego stwora o złożonych skrzydłach i podkurczonych szponiastych łapach. Jeśli jednak choć na chwilę spuścić z niej wzrok lub stracić z oczu z powodu ciemności, mgły i tym podobne, jeśli nikt nie patrzy na gargulca, tak to, to patrzenie, fakt obserwacji przez świadomą istotę jest istotny, to wówczas maszkaron przesunie się w kierunku swojej ofiary, znajdującej się najbliżej żyjącej, inteligentnej istoty. Gargoyla nie zabija zwierząt, kotów, psów i koni. Takie istoty nie są w stanie swoim aktem obserwacji powstrzymać maszkarona od ruchu, ale czują nienaturalne zachowanie kamienia i mogą przed tym ostrzec. Można założyć, że gargoyla jest w stanie pokonać w ciągu każdej sekundy, kiedy nikt na nią nie patrzy, około dziesięć do piętnastu centymetrów. Nie można zobaczyć ruchu posągu, nieważne jak szybko się ponownie obrócimy czy, czy mrugniemy. Ale w pewnych sytuacjach, na przykład tuż przy ofierze, wydaje się, że figura nie tylko została nagle przesunięta, ale i zamieniona na inną. Gargoyla z wyciągniętymi łapami, jakby w atakującej pozie. Czyli nie tylko posąg wydaje się przemieszczać, jakby się teleportował w, w momencie, kiedy na nią nie patrzymy, ale też powoli zmienia, ta rzeźba się zmienia, staje się coraz bardziej drapieżna. Gargulec obserwowany przez lustro nie porusza się, choć możecie zdecydować inaczej. Być może w lustrze będzie widać ten ruch. Jeśli stwór będzie zbyt dużym wyzwaniem dla graczy, można przyjąć, że krew ofiar zostaje na kamiennym ciele figury, może zostać dostrzeżona, czy też gargoyla emanuje silnie magią. W przypadku tej krwi Zostaje ona z czasem wchłonięta przez gargoyle, ale trwa to trochę czasu. Żadna niemagiczna, niepoświęcona broń może nie zrobić żadnej krzywdy tej istocie. Gargulec jest ciężki, ale potrafi przemieszczać się przez przeszkody terenowe, nawet przez rozpadliny, chociaż ich pokonanie może zająć więcej czasu. Czyli przez większą część czasu musimy nie patrzeć na, na gargojlę, żeby ona mogła przeteleportować się, w cudzysłowie przeskoczyć przez na przykład rozpadlinę. A porusza się, jakby ktoś ją po prostu przestawiał z miejsca na miejsce, w momencie, kiedy nikt nie patrzy. Sposoby walki z bestią zależą od koncepcji mistrza gry. Być może lustro lub zwierciadło zablokują jej możliwość poruszania się, jak już powiedziałem. Może na zasadzie obserwacji samej siebie. Rozwiązaniem może być także wstawienie gargulca do płynącej wody, czy strącenie do rzeki, strumienia morza. Jeśli założymy, że maszkaron ma jakiś związek z żywiołem ziemi, kamień, skała, to woda może uwięzić bestię lub nawet ją uśmiercić. Inne sposoby pokonania gargoili to zrzucenie jej z bardzo wysoka i cały czas obserwowanie jej podczas upadku i uderzenia na ziemi, w dole, ponieważ brak aktu obserwacji może pozwolić ożyć i przemieścić się, teleportować się gargoili. Jeśli będzie się ją przez cały czas lotu i uderzenia obserwowało, wówczas gargoyla roztrzaska się, ewentualnie no tak, no, rozpęknie się. Można też spróbować zakopać ją głęboko w ziemię, przygnieść ciężkimi kamieniami. Może to też będzie jakieś rozwiązanie. Idealnym zastosowaniem tego potwora jest detektywistyczna przygoda z miejscem akcji na terenie budowy olbrzymiej katedry. Za mordami, które mają wyjaśnić bohaterowie, kryje się wyrzucony z pracy, może zabity przez konkurentów, architekt i czarownik, który z zemsty ożywił jedną z gargoili, bądź też jego duch wcielił się w maszkarona, jego upiór. I ta gargoyla zabija po kolei, na przykład nocami, osoby, które naraziły się jej stwórcy. Możliwe ślady na miejscu zbrodni to głębokie odciski posągu, nietypowe obrażenia, jakby zadane potężną bronią obuchową. W takim scenariuszu gargulec nie zabija kogo popadnie, realizuje plan z określoną ilością i kolejnością ofiar, ale może go zmienić, jeśli drużyna wpadnie na jego ślad i zacznie węszyć wookoła, dookoła. Kolejny pomysł filmowy to Mord ze snów. Znowu nic oryginalnego, ale bardzo fajna rzecz do wykorzystania na sesjach. Jeśli pamiętacie koszmar z ulicy Wiązów, to wszystko już wiecie. Chodzi o mroczną magię i niezwykłe zabójstwa śpiących osób dokonywane przez śniącego się im potwora w czasie koszmaru. Ofiary bestii śniły, że są przez nią atakowane i rzeczywiście ich ciała odnosiły podczas tego snu prawdziwe, najczęściej śmiertelne obrażenia, <clears throat> identyczne z tymi otrzymywanymi jednocześnie w koszmarze sennym.
Umierając we śnie, umierali na jawie. Myślę, że to dobry pomysł, który warto przenieść do przygód. Oniryczny, nierealny świat snów nie rządzi się tymi samymi prawami co rzeczywistość. Słabi fizycznie i niedomagający ludzie mogą stać się w krainie Morfeusza mocarzami. Drobne grzeszki i wyrzuty sumienia mężnych rycerzy w koszmarze sennym mogą przybrać formę demonów i fizycznych przeszkód. Tak, może w śnie może dojść do odwrócenia. Ktoś, kto w życiu realnym jest potężnym, silnym, sprawnym wojownikiem, w śnie może być kimś zupełnie innym. Możliwość wspólnego śnienia przez całą drużynę, współdzielenia koszmaru i pomagania sobie w nim nawzajem może pozwolić bohaterom pokonać zło lub odegnać tą istotę, która żeruje na bólu, na krwi śpiących ludzi, która być może jest wynikiem jakiejś klątwy. Kolejny koncept to podziemne zło. Podobnie inspiracja firmowa, tym razem dotyczy obrazu wstrząsy. Chodzi o żarłoczne, agresywne potwory, mniejsze lub większe, żyjące pod powierzchnią ziemi i potrafiące szybko się w niej poruszać, yy, będące czułymi na wszelkie dźwięki. Mogą to być dziwne, gigantyczne robale albo smocze czerwie, bo to rzeczywiście czerwie z Diuny nieco przypomina, chociaż nie, w tej, nie ta skala, nie, nie mówimy o tej skali i nie o tym środowisku. Albo coś jeszcze bardziej dziwniejszego, na przykład stwory składające się z posklejanych, nieumarłych szczątków ludzkich, takie zlepieńce z kości, jakieś bardzo oryginalne dzieło nekromanty, albo skutek niezwykłego fenomenu magicznego, jakiegoś przekleństwa, które, które spadło na cmentarz, na nekropolię, wywiedzione wprost z katakumb. Taka bestia czy bestie, bo ciekawiej będzie, gdy będzie ich kilka, bardzo szybko magicznie przekopują się przez, przez grunt, może nawet przez litą skałę, chociaż to powinno być jakiejś dla nich jakąś barierą. Atakują niespodziewanie, wyczuwają drgnie, drgnia, drgania powierzchni, kroki, wciągają pod ziemię i zabijają. Mogą też składać jaja w umierających, pogrzebanych głęboko ofiarach. Stworzenia są pewnie ślepe, nie grzeszą inteligencją, ale stanowią realne zagrożenie. Uciec przed nimi można właśnie na, na skały, przez które się nie przebiją, albo na dachy solidnych budynków. Potwory dopadają konie, pieszych, wozy, wszystko co, co drga, yy, emituje jakieś, jakieś dźwięki, które przekładają się na drgania powierzchni ziemi. Mogą się przekopać, przekopać do piwnic, podkopać yy, do, przez podłogi domów, nawet zawalać drewniane konstrukcje. Nadają się idealnie na przygodę typu survival gdzieś na, na prowincji w odcięciu.
A teraz kilka zdań o utrudnieniach w zdobywaniu informacji przez bohaterów. No to też takie nie do końca czyste zagranie, ale yy, ubarwiające wszystko. Wyobraźmy sobie, że w toku przygody drużyna odnajduje ważne źródło wiedzy, niezbędne dla powodzenia podjętego zadania. I to źródło informacji w opcji pierwszej to bohater niezależny, w drugiej księga albo zwój. W pierwszym wariancie, yy, kiedy bohaterowie trafią do istotnego dla przygody B, B, yy, bohatera niezależnego, B N-a, okaże się, że on ciężko nie domaga. Umiera na chorobę, na dodatek niebezpieczną, bo zaraźliwą. Drużyna dowie się o tym zawczasu albo w ostatniej chwili. Ktoś ze strachem może im o tym opowiedzieć, ostrzec, opisać kogoś, kto niedawno zmarł, zapewne zarażony przez chorego, z kim bohaterowie muszą koniecznie się spotkać, porozmawiać. I to dosyć blisko, bo ta osoba zarażona, ten B N może, może móc tylko szeptać, leżeć gdzieś. Ten kontakt bezpośredni, będący zagrożeniem, jest niezbędny. Czy będzie ta choroba jakąś odmianą trądu, czy zarazą objawiającą się gorączką, krwawym potem, straszliwym kaszlem, bladością ciała lub deformacjami? To wszystko zależy od mistrza gry i kon- kontekstu świata. Ważne, aby nikt, yy, nikt bohaterów nie mógł wyręczyć w zadaniu pytań choremu bezpośrednio i osobiście. Yy, bohaterowie będą musieli zmierzyć się ze swoim strachem, wymyślić może środki bezpieczeństwa, yy, streszczać się podczas całego przedsięwzięcia. Scena może być miejsce w domu chorego, w izbie hospicjum lub lochu, gdzie niebezpiecznie chory jest przetrzymywany, gdzie umiera. Dodatkowo można założyć, że B N gorączkuje i majaczy a, i nie jest do końca poczytalny. Ym, może odpowiadać zagadkami, albo w zamian za odpowiedzi chcieć czegoś nietypowego od bohaterów, na przykład opisania wschodu słońca i smaku jabłek tego roku, albo jakichś intymnych, osobistych przeżyć, tudzież oczekiwać po prostu pocieszenia i wyzwolenia od strachu związanego ze zbliżającą się śmiercią. Drugi wariant pozyskania informacji to niebezpieczna księga. Też niby znany, znany motyw, ale myślę, że warto go tu przypomnieć. Oto zanim drużyna odnajdzie ważny w przygodzie manuskrypt lub inną zapisaną informację, dowie się, że ten nośnik potrzebnej wiedzy, księga, zwój, tabliczka, stela jest niebezpieczny. Obcowanie z nim grozi śmiercią lub czymś równie niemiłym, opętaniem, oślepnięciem, przedwczesnym postarzaniem się, skamienieniem. Księga może być obłożona przekleństwem, może być własnością zazdrosnego ducha lub być nasączona trucizną, która emanuje z jej stron w taki czy inny sposób, promieniuje. No załóżmy, że chodzi o mroczny grimoire spisany na skórze demona. I księga jest drapieżna, agresywna, wabi swą zawartością, ale chce zabić czytającego. Nieuważny, niepoinformowany człowiek może nie zorientować się, że kartki księgi rozpuszczają każdą substancję jak silny kwas. Potrzeba kilku par rękawic albo narzędzi metalowych, żeby kartkować taką księgę. Przy przewracaniu kartek w powietrze mogą unosić się mm, Zarodniki. Niemal niedostrzegalny pyłek wyglądający jak kurz. Ten pył podrażni oczy, może oślepić. Wciągnięty do płuc, do płuc może, może otruje. Albo sprawi, że wewnątrz czytającego księgę po jakimś czasie zakiełkuje dziwaczny grzyb albo demoniczny pasożyt z tych uwolnionych z księgi zarodników. Może odbarwi skórę i kolor oczu czytającego. Bohaterowie graczy powinni mieć możliwość zorientowania się w niebezpieczeństwie. Należy umożliwić im zdobycie jakichś ostrzeżeń, nie podając jednak całości informacji. Niech się trochę postaci podenerwują, pogłówkują, jak zabrać się do przeczytania tego zabójczego dzieła, kiedy na dodatek goni ich czas. Być może wszystko okaże się, cała ta legenda wokół księgi czy manuskryptu może się okazać zupełnie nieprawdziwa. Jeśli jednak bohaterowie o tym nie wiedzą, to łapany potem niedługo katar mogą wziąć za objaw zbliżającej się śmierci z powodu wciągnięcia demonicznych zarodników. Jeśli mistrz gry chce być bardziej dosadny, to oczywiście księga może niespodziewanie yy, kąsać. Widzicie brata Justusa? Biedak nie ma twarzy. To, to coś odgryzło ją moją pewnego pięknego dnia, kiedy wertował te przeklęte stronnice. Robił to pewnie po raz setny. Kto by się spodziewał? Ale okazało się, że o jeden raz za dużo. Zakładka księgi może być nagle ożywającym, chlastającym do krwi jęzorem demona albo skorpionim żądłem. Masywne okładki okute mogą się zatrzasnąć i odrąbać palce lub całą dłoń nieuważnego czytelnika. To wszystko jest możliwe z księgami. Boicie się takich ksiąg, prawda? <laughs> Dlatego nie czytacie, tylko słuchacie stacji R P G. Za co wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiejsza audycja zaowocuje dramatycznymi scenami w waszych sesjach. Jak zawsze upraszam o subskrybowanie, polubianie i polecanie kanału, co bardzo dobrze nam robi. A tymczasem adie, arrivederci, cześć!